Siemano, tutaj ja, Czoko77 lub jak tam mam na Steamie oryginalnie Kaikss. No dzisiaj zagramy razem w Unturned, single player i oczywiście, jak wiecie, na easy, bo jestem za słaby po prostu. Widzicie, nic nie mam. Niczego sobie w ogóle nie brałem. Dopiero co zrobiłem mapę i jestem już sam. No bez ludzi. Dobra, zaczynamy. Zobaczmy, czy tu będą jakieś itemy. Warto zobaczyć. Zobaczmy. U, spodnie, 100%. Koszulka. Młotek. Klej. Jak na początek. Dobry item. A co to jest? Czapka? Czapeczka zawsze się przyda. A ta czapeczka ładniejsza jest. Na start taki item o, mi się podoba, nie wiem jak wam. Dobra, chodźmy gdzieś indziej. Wybijajmy to zombie, bo mnie trochę wkurzają te dźwięki. Jedno, bum, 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 bum. Tak, Jezu, jak ja już dawno młotkiem nie grałem. O Jezu. To jest takie dziwne. Zobaczmy ten domek. Może coś tu będzie O Jezu, jak się przestraszyłem. Dobra, teraz idziemy gdzie? Do... A dobra, sami sobie przetłumaczycie. O, zombie, zombie, zombie. Musimy sobie ponabijać exp. Żeby mógłbym polepszyć jakieś fajne, dobre ulepszenie. Kurde, mi się... O, udało mi się. Rzadko mi się to udaje. Nie wiem dlaczego, ale jest coś pechowy, jeśli chodzi o takie skoki. Mam zombie. Dobra, jakieś itemy tutaj są. No sam klej. Co ja na to mam powiedzieć? Klej, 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 klej. To mi nie jest potrzebne. A co to przerobię po prostu na metal. Dobra. Tape, nie wiem po co. Kolejne. Naprawdę. Ja zaraz tutaj będę miał całe EQ w tym. A, przydałby się travel bag lub ice pack. Jakiś wielki ten plecak. Mam tyle tych rzeczy. Dobra, weźmy tu jakieś jedzenie. Okej, to zawsze jest metal. Pamiętajcie, metal jest dobry, kiedy się buduje takie różne rzeczy jakieś lub się naprawia.
Nie pytajcie się mnie, dlaczego gram na easy. Po prostu jestem za słaby na to. A to na pewno nie jest mi potrzebne. O Jezu, wtedy tyle kleju szukałem, a teraz mam pod dostatkiem. A sobie wypijmy. Zobaczmy, co będziemy mieli. O Jezu. A? Czy jak chodzę teraz do przodu, to mnie do tyłu cofa, tak? Czy muszę chodzić do tyłu? W prawo normalnie? O, a teraz mam dobrze, okej. A warto wiedzieć, warto wiedzieć. Dobra, szczerze mówiąc, nie lubię zombie. Młotek. Po co mi młotek? Już mam. Jak się przestraszyłem. W tym odcinku może najpierw sobie pochodzimy. Jak tam zawsze się chodzi po domkach. Szuka się jakichś rzeczy na przetrwanie. O, młotek. Fajnie. Chodźmy teraz tu. Albo idziemy. O, minąłem ten sklep z ciuchami. Tam na pewno znajdę jakiś plecak. O, zombie. Czy ode mnie idzie? Nie idzie, dobra, idziemy. Uuu, duffel bag. Nie no, mega dobre ity. O Jezu. To sobie przerobię. To. Teraz tak. O, najpierw łóżeczko. Dopiero wtedy mogę ten robić inne rzeczy. Pamiętajcie, najpierw łóżko, żebyście zrobili. I jak oczywiście nie macie, bo ja raz nie miałem, zrobiłem milion bandaży, a potem szukałem przez kilka godzin, aż w końcu znalazłem ten, wiecie, jakieś ciuszki na przerobienie. Dobra. Mówiąc szczerze, fajnie, samochodzik. Potem przyjdę, wezmę. Ja idę do Confederation Bridge, no znaczy idziemy, bo... Ale w sumie ja tutaj tylko ja mogę chodzić. Nie wiem, <laughs> zależy, czy jakoś zrobimy to.
Nie wiem, ale tam na pewno będzie jakiś military knife. On jest mega dobry. Na razie w ekwipunku. O, słabe item. Ha, pobiegajmy sobie na tej osobie. Ej, a wy też tak biegacie, czy... Bo ja tak rzadko biegam na tej postaci. Częściej tak biegam. Wiem dlaczego. Teraz sobie polepszmy. To polepszymy sobie. Będziemy mogli szybciej, dłużej znaczy biegać i szybciej się będzie tam regenerowało ten stamina. No wiecie, że energia, no. Jak ja nie lubię tych zombie. Jest tutaj gigant. Ja wykrakałem. Po prostu wykrakałem. Dobra, chodźmy sobie tak na kucaku. Może nas nie zauważą. Żeby nas nie widzieli, bo jak nas zauważą, mamy deda po prostu. Tabletki, tabletki. Tutaj na leżąco. Jestem ninja. Nie widzisz mnie. Puh, nie widzisz. Dobra, idziemy teraz tu. Starajcie się teraz cicho mówić, żeby nas nie usłyszeli. Militarna koszulka. Smoke. Łomu. Scope. Fajnie. Fajne ity. Nie powiem. To jest to, a nie. O kurka. Nie lubię tego bossa. <laughs> Znaczy, nienawidzę. O, wiecie, ile amunicji trzeba na niego zmarnować lub po prostu walić go. On jest mega szybki, mega silny i rzuca jakimiś kamieniami. Nie wiadomo skąd. Dobra, gdzie my idziemy kompletnie? Uuu, może będzie Maple Strike lub jak tam mówią M4. Warto zobaczyć, warto zobaczyć. Ciekawe, ile ten już odcinek trwa, tak szczerze mówiąc. Bo nie sprawdzałem, kiedy zacząłem. Żeby nie był za długi, bo pewnie się wam znudzi. Dobra, zrobimy tak. Jak wejdziemy na tej wieżyczce już kończymy, to jest za długie po prostu. Na tej wieżyczce to skończymy. Najpierw chodźmy na wieżyczkę i zobaczmy, czy helikopter będziemy mogli wziąć. Jak tak, ło, to my to już wygraliśmy grę. To znaczy tutaj się nie da wygrać. Dawaj mi nóż. Czy ja to dobrze widzę? Czy to jest...
Nie, to nie jest prawda. Powiedz mi ktoś, że jakby na serio tu nie mam. O Jezu, mam Maple Strike'a, rozumiecie to? Mam Maple Strike'a, a jaka podjarka XD. Dobra, chodźmy na górę i skończymy już pierwszy odcinek z nazwy, no, nazwa to będzie Zagrajmy w Unturned raczej. Co tak wrzucimy? <laughs> Tak zombie tutaj nie wejdzie. No i jakby mógł powiedzieć do widzenia, cześć, siemanko i narka. To, no, przygotujcie się na następny odcinek, powinien być więcej za kilka dni. Nara i cześć, trzymajcie się.